Quito. Tam były objawienia Matki Bożej 400 lat temu. I tam Matka Boża przychodziła do pewnej hiszpańskiej misjonarki, Marianny de Jesús Torres, której zostawiła przesłanie, tylko to było przesłanie zaskakujące, mianowicie odnosiło się do tego, co będzie się działo z Kościołem i ze społeczeństwem 400 lat później. To był 1610 rok, a więc odnosiło się do naszych czasów. I wtedy Matka Boża, zanim przekazała Mariannie to, co zamierzała przekazać, to na początku powiedziała coś, co dla mnie też ma ogromne znaczenie. Maria powiedziała: tylko się nie bójcie, bo jestem z wami. To minie. I wtedy Maryja odsłoniła, że świat na początku XXI wieku i Kościół będzie przechodził przez próbę potwornego, poważnego zepsucia.